Ok, w następnym e, zadaniu chcemy odczytać liczbę i sprawdzić, czy ta liczba jest parzysta, czy nie, nieparzysta. Więc znowu za pomocą skanera. I teraz, żeby sprawdzić, czy dana liczba jest parzysta, musimy sprawdzić resztę dzielenia przez dwa, ponieważ każda liczba, która jest parzysta, jest podzielna przez dwa. I tutaj dla przypomnienia, żeby porównać w ifie, czyli e, pojedyncze równa się jest to przypisanie, natomiast podwójne równa się to jest sprawdzenie, e, czy, czy jest warunek spełniony. Więc tutaj wypisujemy system out e, println liczba parzysta, w przeciwnym wypadku liczba nieparzysta. Więc jeszcze raz, e, operator mm, procenta daje nam resztę z dzielenia. Czyli jeżeli mam na przykład dziesięć i mam osiem, to ponieważ dziesięć to się równa jeden razy osiem dodać dwa, e, a o Jezu, dziesięć to się równa tak, jeden razy osiem dodać dwa, więc jest to reszta z dzielenia. Natomiast jeśli mam modulo dwa, to dziesięć to się równa pięć razy dwa i reszta z dzielenia jest zero, ponieważ ta liczba jest parzysta, jest reszta zero. Natomiast przy jedenastu to będzie pięć razy dwa i reszta jest jeden, stąd tutaj wejdzie do else'a, czyli w przeciwnym wypadku liczba jest nieparzysta. Możemy uruchomić nasz program. Więc dziesięć jest to liczba parzysta, a jedenaście liczba nieparzysta.